Dzień dobry, drodzy Państwo. Komisja Zdrowia jest po 12-godzinnej pracy nad projektem poselskim, który został upubliczniony w poniedziałek po południu. Pamiętacie Państwo, że przez to, że we wtorek do pracy nie stawiło się 28 posłów Zjednoczonej Prawicy, udało nam się wygrać głosowanie, które dało nam czas na dobrą legislację. Na dobrą legislację, która polega na tym, że poselskie projekty nie przechodzą przez Sejm jak ekspres, bez konsultacji społecznych, bez poważnej dyskusji. Ten czas dał nam możliwość na skonsultowanie się z dyrektorami szpitali, z samorządowcami, z ludźmi, którzy pracują na pierwszej linii frontu z COVID-em, aby porozmawiać o przepisach zawartych w tej ustawie. To był czas na to, abyśmy spokojnie mogli przygotować z prawnikiem kilkadziesiąt poprawek, nad którymi wczoraj procedowaliśmy właśnie podczas tej długiej nocnej Komisji Zdrowia, bo okazało się, że to nie jest doskonały projekt. Zauważyliśmy, że również Prawo i Sprawiedliwość złożyło kilkanaście poprawek do tego właśnie projektu. My walczymy z COVID-em. Rząd cały czas walczy o jakąś jedną, spójną, jednolitą strategię, strategię, która powinna być obudowana dobrymi ustawami, bezpiecznymi dla obywateli i pomagającymi wszystkim tym, którzy walczą na pierwszej linii COVID-u. Spośród kilkudziesięciu naszych złożonych poprawek tylko 4 uzyskały przychylność większości, czyli Zjednoczonej Prawicy. Wszystkie inne niestety wylądowały w koszu, choć były bardzo poważnymi zmianami, które rzeczywiście w sposób znaczący pomogłyby w walce z COVID-em i zbudowałyby, mówiąc ogólnie, służbę zdrowia. Mamy nadzieję, że podczas drugiego czytania, które również dzisiaj się odbędzie, jednak większość sejmowa nasze poprawki przyjmie. Jeśli nie, będziemy apelować do senatorów, aby merytorycznie pochylili się nad nimi i ostatecznie, aby zupełnie inny kształt przybrała ta ustawa. Pozwólcie Państwo, że o tych szczególnych, niektórych, najważniejszych poprawkach powie najpierw pan Marek Sowa, potem pani poseł Monika Rosa i na końcu pan poseł Mirosław Suchoń.
Wśród kluczowych poprawek zgłoszonych przez Koalicję Obywatelską jest gwarancja dodatku 100-procentowego, a więc podwojenia płacy dla pracowników medycznych, dla lekarzy, pielęgniarek, dla ratowników medycznych i całego personelu, który jest zatrudniony przy tak zwanych łóżkach covidowej. Tej gwarancji w ustawie nie ma. Politycy PiS-u wiele mówią o tym, że trzeba docenić środowisko medyczne walczące na pierwszej linii frontu, ale jak zgłosiliśmy poprawkę zapewniającą im ustawową gwarancję 200% wynagrodzenia, to tą naszą poprawkę odrzucili. Tak nie może być. Los pracowników służby zdrowia nie może być zależny tylko i wyłącznie od polecenia ministra zdrowia. To polecenie w każdej chwili może być uchylone, musi być to gwarancja ustawowa. Dlatego też tą poprawkę ponownie zgłosiliśmy w drugim czytaniu i mamy nadzieję, że politycy PiS-u po przemyśleniu tej sprawy poprą nasze rozwiązanie, bo ono jest po prostu kluczowe.
Szanowni Państwo, ten projekt ustawy nie daje zbyt wielu gwarancji. Po pierwsze, wspomniana już przez pana posła Sowę, gwarancja ustawowa dodatku dla wszystkich pracowników medycznych walczących z koronawirusem. Wnioskowaliśmy także o to, aby wszyscy pracownicy medyczni od pierwszego dnia izolacji, kwarantanny czy też choroby, niezależnie od formy zatrudnienia, czy to etatowej, czy to kontraktu, mieli możliwość otrzymania z FUS-u 100% zasiłku chorobowego. To bardzo ważne szczególnie dla ratowników medycznych, którzy są niejako pierwszą linią frontu. Często pracują na kontrakcie i zostają w momencie izolacji, czy kwarantanny, czy choroby pozbawieni środków do życia. Natomiast projekt ten wprowadza bardzo dużo sankcji. Podwójną sankcję dla przedsiębiorców, jeśli przekroczą reżim sanitarny, nie dość, że otrzymają karę finansową, to jeszcze pozbawi się ich możliwości otrzymania pomocy publicznej. Sankcje dla szpitali dotkliwe finansowe, ale także możliwość wymiany dyrektora według widzimisię szpitala, zastąpienia go pełnomocnikiem.
Szanowni Państwo, ta ustawa, ten projekt ustawy ma zapewnić taki efekt zbiorowego złudzenia, że ktokolwiek nad czymkolwiek w tym rządzie panuje. Ale te przepisy, na przykład dotyczące nałożenia na izby zawodów medycznych obowiązku przygotowania list osób gotowych do pracy, są po prostu nie do wykonania. W związku z tym przepisy tej ustawy w tej części na przykład nie zadziałają i to pogłębi chaos. Ale co bardziej zastanawiające i porażające w tym projekcie, że tam nie znalazł się w zasadzie żaden zapis poza jednym kadrowym dotyczący wzmocnienia inspekcji sanitarnej. Dlatego przygotowaliśmy poprawki wzmacniające inspektoraty, wzmacniające Państwową Inspekcję Sanitarną i powiatowe inspekcje sanitarne, wojewódzkie również, zarówno od strony kadrowej, ale i finansowej. I te dwie poprawki, które w sposób znaczący przyczyniłyby się do wzmocnienia inspekcji, zostały przez PiS odrzucone. To jest zastanawiające, bo nie ma żadnej innej propozycji dotyczących tych ważnych w ochronie przed COVID urzędów, inspekcji, żadnych innych przepisów. Dlatego ponawiamy te przepisy w drugim czytaniu i liczymy również na to, że większość przyjdzie po rozum do głowy i te przepisy poprze, bo dzisiaj to właśnie inspekcje powiatowe, wojewódzkie są na pierwszej linii frontu walki z epidemią i dlatego potrzebują natychmiastowego wzmocnienia. Składamy te poprawki i liczymy na poparcie większości parlamentarnej.